Witam serdecznie, moim gościem Mateusz Piwowar, Gród Czop Podegrodzie.
Witam, cześć.
Mateusz, fantastyczne spotkanie obydwu zespołów, kapitalnie się to oglądało, ale dzisiaj zwycięsko z boiska schodzi Honer. Dlaczego? Gdzie byś na gorąco wskazał, powiedzmy, 1, 2, 3 błędy, przez które nie zdobywacie choćby nawet jednego punktu?
No na gorąco tak ciężko stwierdzić, na pewno to był najtrudniejszy dla nas mecz. Szkoda, bo nie było trzech naszych podstawowych też grajków, ale nie chcę się tym usprawiedliwiać, bo też mieliśmy dobry skład dzisiaj i wymagamy więcej od siebie. No na pewno grają bardzo fajnie, agresywnie. No i ja gram z przodu, to wiem, że dostaję piłkę, ciężko cokolwiek zrobić, bo od razu naciskają. No niestety daliśmy sobie wyrwać to zwycięstwo, wygrywaliśmy, głupio straciliśmy bramkę na remis, no i w końcówce nam wcisnęli.
Jak to się stało, że nie przypilnowaliście swojej przewagi? Mieliście liczebną przewagę właśnie jednego zawodnika więcej i w tym etapie właśnie meczu straciliście gola na 2-2, który dał ogień, że tak powiem, rywalom.
No właśnie szkoda, bo wtedy też wyszliśmy na prowadzenie i widzieliśmy, że możemy coś jeszcze ukuć, ale za bardzo skupiliśmy się na tym, żeby strzelić trzecią bramkę i otworzyliśmy się, no i poszła kontra niestety i wcisnęli na 2-2. No szkoda, ale co tu więcej powiedzieć.
Co powiesz o drużynie przeciwnej? Honer to przecież ekipa, która z wami awansowała do tej pierwszej ligi. Spodziewałeś się, że w tym sezonie to właśnie te dwie drużyny będą dominować w pierwszej lidze?
Znaczy ciężko powiedzieć, bo no, jesteśmy beniaminkami i no, mieliśmy plan może taki, żeby się do tej pierwszej piątki załapać. Nie mieliśmy pojęcia, jaki jest poziom w tej pierwszej lidze. No a jak widać, tamta druga liga z tamtego roku była mega mocna, bo i my, i Honer, i Batim jesteśmy w pierwszej trójce, także to pokazuje moc tej tamtej drugiej ligi.
Przed nami okres wakacyjny, półtora miesiąca przerwy, ale już wiem, że będziecie trenować na Orliku w Podegrodziu. Czyli co, okres wakacji to nie tylko odpoczynek, ale też przygotowania do drugiej rundy?
Znaczy przygotowanie, chcemy coś się poruszać, tak żeby nie siedzieć przez ten miesiąc, tylko coś sobie pokopać też, bo fajnie się spotkać chociaż raz w tygodniu coś pokopać, bo żeby się nie zastać i jakoś na tą rundę mistrzowską wrócić i grać fajnie.
Dzięki wielkie, szczęśliwej wakacji i dzięki za wywiad.
Dzięki wielkie.